Ford Focus. O dziwo znaczek nie jest starty. Zapasowy komplet kół. Środek dosyć zadbany. Wielofunkcyjna kierownica. 239 tysięcy przebiegu. 2012 rok. 1000 pojemności. To trochę mało jak na taką budę dużą. Klimatyzacja manualna. Ta pojemność, szczerze mówiąc, nie przemawia do mnie. 1000 pojemności na takie auto to trochę mało. Kolejny złom to Altea XL. Bardzo ładne zegary. To widać, że to projektował ten sam koleś, który projektował Alfę. Tutaj fajna fakturka taka, o. 6000 zł kosztuje. 2007 rok, 289 przebiegu. Ładne bardzo siedzenia. Fajny. Gałka trochę styrana. I przez to, że jest XL, on jest trochę dłuższy, ma bardzo dużo miejsca. Ładne auto. Tylko że niestety, ale rdza już go wpierdala. Peugeot 3008. To też jest ciekawe. Bardzo przepastny bagażnik. Tutaj o taki patencik. Fajna sprawa, można sobie usiąść. Trochę po amerykańsku zrobione. Nie jest on zbyt piękny. 2009 rok, 191 tysięcy tylko, 1.6 VTI. No te silniki reputacji za dobrej to one nie mają. W środku fajnie wygląda. W środku wygląda fajnie.
W ogóle nie jest zniszczony. I bardzo wygodnie się siedzi, bardzo dużo miejsca. Bardzo fajnie. Tutaj ruletki są też, o. Fajnie to wygląda, kurde. Na pewno wygodnie się tym jeździ. W ogóle nie jest zniszczony. 190 tysięcy w ogóle zniszczenia nie ma. Tutaj mięciutko. Tutaj mięciutko. Tutaj takie fajne obszycie. Tylko że ten silnik jest do kitu, nie? A tak generalnie to dosyć mały przebieg i tani. 12 tysięcy złotych. To jest taki systemik fajny. Tu będzie też wyceniony Yaris pewnie. Tutaj Qashqaje. Już w krzakach wrosty totalne. Już się tym nikt nie interesuje. Tutaj jest taki schowany fajny samochód. To jest Volvo V70. 2 litry. Nie wiem, jak się otwiera ten bagaj tutaj. I ten Volvo jest bardzo fajnie wyposażony. Nawet ten fotel tutaj, o, kierowcy, jest bardzo ładny. Te skóry to są tak grube, to tak świetne w dotyku. Najwyższa jakość skór, jaka może być. Piękna sprawa. To jest manual, o dziwo. Fajnie ma tutaj te listwy takie aluminiowe. Bardzo ładnie to wygląda. Przebieg 460 tysięcy. W ogóle po tym samochodzie tego nie widać. Także były wersje wyposażeniowe tych Volvo z takimi ceratami dziwnymi. To pękało, okropnie to wyglądało. Ale na przykład takie wersje bogatsze jak ta tutaj, te skóry tutaj, to jest po prostu pierwszy sort. Cudo. Przepiękny samochód. I lodóweczka oczywiście. Ile kosztuje? 10 tysięcy złotych. Bardzo ładny jest. No ale przebieg już ma dosyć, dosyć wysoki. Tutaj też wrostek. Tutaj o International. Traktorek. Jeszcze by go zrobił. To laweta podpięta do Avensisa. Ten bez przeglądu. O 8000 koron. Groszowe sprawy. 2009 rok. 376 nalotu.
Honda fajna stoi. To jest Honda CR-V za 7000 zł. Za 7000 zł, 2 litry benzyna, 454 tysiące przebiegu. Tutaj fajne takie stopnie ma. Klameczki w chromie. Tutaj ktoś jakieś pokrowce założył. Bardzo brudne są. Ale one w środku to już jest taka widać starodawna. Tu też Avensisy. O, Primerka stoi. Też już bardzo rzadki temat. Ale nie jest wyceniona ona. Jak ona wygląda w środku? Słabo. Słabo, totalnie słabo. Co tutaj jakiś tam Yeti. RAV4 za 6000 zł. 426 nalotu, 2001 rok. Totalnie zamglone ma światła. Czy coś jeszcze ciekawego tutaj doszło? Hyundai cały czas stoi. Tu jest jakiś Blue Drive. 267 tysięcy nalotu. Hyundai. Ten jest taki o. Tutaj coś go odgryzło. Jaki to jest Hyundai? To jest Hyundai i20. Ale tutaj już o. Taki o. Który to rok jest? Na feldze? Ale w środku tragedia. No, tragedia w środku. W ogóle nie wchodzę do takich aut. Bo nie. Aygo 1.0, 2014 rok. 341 nalotu. O, Punciak stoi. 16V. Fajny. Punciak. Bardzo ładny. Chociaż troszkę już jakieś bąbelki ma. Kurde, jaki to jest starodawny samochodzik. Niesamowity. No w środku tak w miarę jeszcze wygląda. 6000 zł, 2003 rok. Przepraszam, 2002 rok, 200 tysięcy przebiegu. 1200, to jest ten stary model. Ten ładniejszy. No i co tu jeszcze ciekawego?
Tu są fajne naprawdę te złomy. Jedyny taki komis w Danii z takimi złomami. Nie widziałem nigdzie więcej takich złomów jak tutaj. O, chciałem zobaczyć jeszcze tego C-Maxa. Jestem zmęczony, życiem widać w środku. Też starodawny już. No i co? To by było na tyle. Nie ma tutaj zbyt wiele ciekawych nowych ofert. Nie wiem, czy ten Polo był 1.4. Wygląda całkiem przyzwoicie. 309 nalotu, 2010 rok, 1.4 benzyna. Środek, tutaj wyżarte siedzenie trochę. Poza tym ok. Fajny. Tylko że 300 nalotu. Ma benzynę taką małą. No nie wiem, no kurde, mają te małe piździdełka. O jak te. 300, 400. Ale nie, dalej jeżdżą. Także czy te 300 tysięcy jest wyznacznikiem, żeby już te auta się pozbywać i bać się o niego, no nie wiem. Kwestia serwisu, dbania i oczywiście też przebiegu, czy jest autostradowy, czy miejski, to wszystko ma wpływ. Tutaj stoi też jeszcze bardzo, bardzo ładny Volvo. On jest przepiękny. I to jest 2,5 turbo. 2,5 turbo. Przepiękny, czyściutki. Bardzo ładny. Super. Zero rdzy. Naprawdę jest, kurde, w szyku samochód.